Jeżeli wydałeś pięć tysięcy złotych na reklamę Google Ads i jedyne co z tego masz, to ból głowy i rachunek do zapłaty, w tym filmie pokażę Ci dlaczego. I spoiler, prawdopodobnie to nie jest wina Google'a. Przez ostatnie dwanaście lat analizowałem dziesiątki kampanii Google Adsowych i w dziewięciu na dziesięć przypadków prawdziwa przyczyna leżała zupełnie gdzieś indziej. Zostań ze mną, a pokażę Ci pięć prawdziwych powodów, dla których Twoje kampanie Google Ads nie działają. Powód numer jeden. Twoja strona krzyczy: nie ufaj mi. Powód numer jeden to absolutny zabójca konwersji. Reklamujesz się w Google, jesteś na samej górze wyszukiwarki, klient klika w Twój link i no właśnie, ląduje na stronie, która wygląda jak z dwa tysiące dziesiątego roku. Nie ma żadnego zdjęcia właściciela, nie ma wyraźnych wyróżników na tle konkurencji, nie ma numeru telefonów, nie ma opinii. Jak ta strona ma zbudować zaufanie? Jak człowiek lądujący na takiej stronie internetowej może w ogóle zadzwonić? I teraz wyobraź sobie, że to ty lądujesz na takiej stronie internetowej. Co robisz? Poświęcasz tej stronie może maksymalnie pięć sekund i sfrustrowany tym, że nie możesz znaleźć podstawowych informacji, po prostu wychodzisz i klikasz w kolejny link. Dlaczego klient miałby zaufać takiej firmie, skoro strona nie zbudowała tego zaufania przez pierwsze pięć czy dziesięć sekund? I, i to nie wina Google Ads, to wina Twojej strony internetowej. Google Ads zadziałały dobrze, bo klient kliknął w reklamę, a Twoja strona nie zrobiła tego, co powinna zrobić, czyli zbudować zaufanie i sprzedać Twoją usługę. Generyczne zdjęcie lub ich brak, zero opinii, ściana tekstu to typowe błędy, które widzę na co dzień. Ostatnio jeden klient miał dokładnie ten sam problem. Zgłosił się do mnie, że zainwestował pięć tysięcy złotych w reklamę Google Ads, ale jego strona niestety wyglądała jak z dwa tysiące dziesiątego roku. Naprawiliśmy to i telefony zwiększyły się wielokrotnie. Dlaczego? Bo ludzie w końcu zaczęli ufać tej stronie. Powód numer dwa. Twoja oferta jest dokładnie taka sama jak u wszystkich innych. Twoja strona internetowa może być nawet w porządku, poprawnie się wyświetla, jest estetyczna. Ale wczytajmy się w teksty. Co oferujesz? Profesjonalna naprawa samochodu lub profesjonalna firma budowlana. Ale jak klikniesz na stronę twojej konkurencji, co zobaczysz? Dokładnie to samo. Profesjonalna firma budowlana, profesjonalna wymiana opon. Słowo profesjonalny w świecie biznesu nie znaczy nic. Każda firma jest profesjonalna. Daj swojemu klientowi konkret, czym naprawdę się wyróżniasz. Co sprawia, że jesteś lepszy niż twoja konkurencja. Powiedz to, pokaż to. W głowie twojego klienta te dwie strony są absolutnie takie same, więc co zrobi klient? Wybierze najtańszego lub tego, który jest bliżej. I teraz co gdyby twoja oferta brzmiała? Błyskawiczna wymiana opon w dwadzieścia pięć minut lub zwrot pieniędzy, a w międzyczasie napijesz się pysznej kawy w naszej poczekalni. Brzmi dobrze? No właśnie, i to jest konkret, którego brakuje większości stronom lokalnych biznesów. Nagle przestajesz konkurować ceną, a wyróżniasz się przede wszystkim obietnicą wartości, którą dostarczysz klientowi. I za to klient zawsze zapłaci więcej. Powód numer trzy to mój ulubiony błąd. Naprawdę. Firma wydaje tysiące złotych na reklamę w Google Ads i później każe swojemu klientowi bawić się w detektywa i szukać małego numeru telefonu gdzieś w zakładce kontakt lub na samym dole i co? I najczęściej nie jest podlinkowany. Jesteś na telefonie, klikasz ten numer telefonu, nic się nie dzieje, sfrustrowany wychodzisz. Wyobraź sobie, jak to wygląda na telefonie. Scrollujesz absolutnie na sam dół.
tej strony. I teraz kto ma na to czas? Kto ma czas na bawienie się w kopiowanie numeru telefonu, przepisywanie go, albo co najgorsze jeszcze zapamiętanie go na pamięć? Nikt. I dzisiejszy klient jest bezwzględny. Co zrobi? Wyjdzie z takiej strony i kliknie reklamę obok. I jeżeli Twoja konkurencja ma to dobrze zrobione, to kupi u niej. Co powinieneś zrobić? Numer telefonu to powinien być największy przycisk na Twojej stronie internetowej. Twoja strona ma przede wszystkim generować Ci telefony od Twoich potencjalnych klientów. Więc zadbaj o to. Nawiasem mówiąc, jeżeli właśnie się zastanawiasz, czy takich problemów nie ma Twoja strona internetowa, mogę to dla Ciebie sprawdzić. Link do bezpłatnego audytu znajdziesz w opisie tego filmu. Ale zostań ze mną jeszcze, bo te dwa powody są absolutnie najważniejsze. Powód czwarty. Twoje reklamy przyciągają złych ludzi. Wyobraź sobie, prowadzisz warsztat samochodowy w Warszawie. Twój idealny klient wpisuje wymiana rozrządu Warszawa, a Ty reklamujesz się na frazę jak samodzielnie wymienić rozrząd. Efekt? Klient, który kliknie w taką reklamę, nie będzie Twoim klientem. To w ogóle nie ta osoba, której szukasz. I ten błąd widzę naprawdę często. Wszystkie słowa kluczowe, które wskazują na to, że coś jest tanie, za darmo, oddam, powinny być wykluczone w Twoich kampaniach Google Adsowych, bo ci ludzie wchodzą na Twoją stronę i to Ty płacisz za te kliknięcia. Ci ludzie klikają w Twoje reklamy, bo są ciekawi, tylko że Ty płacisz za te reklamy, a ci ludzie nigdy u Ciebie nie kupią. Powinieneś je wykluczyć. No dobrze, ale zapytasz, dlaczego agencje Google Adsowe tak robią? Bo to sztucznie zawyża ruch. Także jeżeli umówiłeś się ze swoją agencją marketingową na dostarczenie ruchu, to im bardziej szerokie jest dopasowanie słowa kluczowego, tym więcej osób wejdzie na Twoją stronę internetową, niekoniecznie zainteresowanych usługą, którą oferujesz. Efekt? Przepalony budżet i mniejsza skuteczność kampanii, bo płacisz za kliknięcia osób, które nigdy nic od Ciebie nie kupią. I wreszcie numer pięć. Nie mierzysz tego, co ważne. Pytasz agent, swoją agencję o wyniki. I co oni mówią? Było pięćset kliknięć w ciągu ostatniego miesiąca. No i super, ale ile było z tego telefonów? Ile było zapytań o wycenę? Ile było wypełnionych formularzy? I pewnie wtedy usłyszysz ciszę. Jeżeli nie mierzysz tego, co faktycznie opłaca Twoje rachunki w biznesie, czyli telefony, zapytania, formularze, to prowadzisz bardzo drogie kampanie wizerunkowe. Jak widzisz, problem niedziałających reklam to bardzo często problem tego, że cały system nie działa. Chcesz wiedzieć, który z tych pięciu problemów kosztuje Ciebie najwięcej? Zapisz się na bezpłatny audyt potencjału. Link do tego audytu znajdziesz w opisie tego filmu. Nie będziemy gadać o teorii. Pokażę Ci konkretnie, co należy poprawić na Twojej stronie internetowej, aby w końcu zaczęła zamieniać kliknięcia w telefony. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Kliknij teraz, zanim zrobi to konkurencja z Twojej okolicy. Cześć, do następnego razu.